Dzień dobry, witam Was wszystkich na kolejnym spotkaniu z astrologią i zapraszam do analizy kolejnego, no waham się powiedzieć, czy wiosennego <laughs> tygodnia, ale w każdym razie od 26 kwietnia do 2 maja. Dzień dobry, mamy 26 kwietnia, poniedziałek. Ogólnie rzecz ujmując, możemy powiedzieć, że świat wartości postrzegamy jako bycie z kimś drugim. I chyba to jest słuszne takie podejście. Księżyc mamy w wadze, dlatego od tego zaczęłam. I ten księżyc preferuje działania przede wszystkim może w niezbyt dużych grupach, ale przede wszystkim dwójeczka to liczba bardzo ważna. Zatem we dwójkę lub dwie, trzy, cztery osoby, które wspólnie działają, to są bardzo fajne wytyczne. Oczywiście księżyc w wadze mówi o pewnego rodzaju etyce zachowania, o tym, aby być dyplomatyczną, dyplomatycznym i o tym, żeby robić wszystko fair play. To jest bardzo istotne w poniedziałek. Towarzyszy temu księżycowi w wadze konieczność nawiązywania aliansów. Właściwie mogą być trwałe nawet w ten poniedziałek. Mamy oprócz tego, że jest ładnie, że jest etycznie, mamy konkrety. Czyli posługujemy się językiem konkretów, to jest też fajne. Liczby, oczywiście statystyk, co przy Słońcu w znaku byka ma swoje uwarunkowanie. Do godziny 14, to jest też ważne, właśnie dominuje ta logika, to rozwiązywanie, które polega na konkretach i ono jest korzystne dla nas konkretnie, czyli również finansowo. Spostrzeżenia nasze jakiekolwiek, pamiętajmy, mają konkretną wartość rynkową również, czyli one są bardzo, bardzo zogniskowane na efekt, na konkret, co nie znaczy, że tylko się liczy materiał. Ale pamiętajmy, że współdziałanie plus to, że potrafimy się dogadać w kwestii liczb jest tutaj istotne. Oczywiście wiadomo, że jesteśmy przed pełnią, w związku z tym ceny rynkowe mogą pójść w tym dniu niebotycznie do góry, jednak nasze kalkulacje są oparte w poniedziałek na bardzo sensownych danych, zatem tam, gdzie można, wykorzystujmy taką logikę myślenia, zdrowy rozsądek i to, że fajnie jest działać w grupie do 14. No, 14 jest tutaj bardzo ważna.
Mamy oczywiście 28 kwietnia środę, bo 27 kwietnia mamy pełnię, zatem to jest inny układ. Ale w środę, czy mamy krajobraz po lekkiej burzy? To już sami uznacie, sami do tego dojdziecie, bądź też nie. Myślę sobie, że część osób bez wątpienia będzie miała ten krajobraz po lekkiej burzy, ale pamiętajmy, że burza ma walory poznawcze i odświeżające. Pamiętamy również, że odchodzi tylko to, co jest dla nas już kulą u nogi w większości przypadków. Zatem krótki po tym żal tak naprawdę. Pluton zaczął się cofać, to już wiemy, i do 6 października pozostanie w biegu wstecznym. To jest istotna historia, bo jego erka zaczęła się tuż po pełni, która to pełnia miała miejsce na osi byk-skorpion. Sama pełnia pokazywała konieczność uwolnienia się od tego, co jest niewygodne w życiu, bardzo niewygodne w życiu. I to mogło być elementem właśnie takiego zaskoczenia, że to jest akurat niewygodne w naszym życiu. I ten układ jest dopełniony właśnie przez Plutona, który sobie wchodzi w erkę. No i będzie tam aż do 6 października. Pluton zawsze demonstruje konieczność kontroli. Zresztą zobaczmy, co się stało od stycznia 2020 roku. Konieczność kontroli, tak? Kontrola nade wszystko. I tenże Pluton, który kontroluje zarówno życie publiczne, jak i nasze osobiste, czyli społeczne, pokoleniowe, jakkolwiek, zaczyna się cofać. Zatem środa ma wymiar i pełnia miała wymiar symboliczny, skupiający się na konieczności oddalenia od siebie kontroli, oddzielenia się od kontroli, czyli sami nie kontrolujmy, ale również nie pozwalajmy siebie kontrolować. To jest też takie przesłanie. Czasem trzymamy się ludzi, którzy, ujmując rzecz brutalnie i krótko, trzymają nas za gardło, ale czasem my sami trzymamy się kurczowo takich zasad, które są dla nas zupełnie zbędne, nam są zupełnie zbędne, są nam niepotrzebne. Zatem jeżeli można coś powiedzieć właśnie o środzie, to jest takim dniem przewartościowania i luzowania. Jeżeli coś chcemy załatwiać, to raczej nie w środę, bo możemy wpaść właśnie w pułapkę kontrolowania nadmiernego. My kontrolujemy albo nas kontrolują. 29 kwietnia mamy czwartek. I powiedziamy, że w czwartek zaczynamy w pełni świadomie działać na polu polepszania sobie bytu. Fajnie, słońce w byku, a zatem sprawy finansowe, kwestie nabywanych dóbr, nieruchomości, to jest pierwszy plan.
To jest dobry czas, bardzo dobry czas na podejmowanie decyzji o zakupie czegoś, czy też podejmowanie negocjacji dotyczących zakupów, dotyczących regulacji finansowych, w ogóle dotyczących finansów, zaległych finansów, finansów, które powiedzmy dopiero mamy uzyskać, planów finansowych, fajny, fajny, fajny układ. Czasem jest to też taki moment, kiedy należałoby uzupełnić jakieś dokumenty. Też czwartek się do tego nadaje. Czasem odnajdujemy dokumenty, słuchajcie, Pluton się cofa. Odnajdujemy dokumenty, które wskazują na to, że należą nam się jakieś ziemie, należą nam się jakieś nieruchomości, mamy jakieś majątki pozapisywane, no i teraz pełne ręce roboty w tym wszystkim. Również jeżeli coś jest związane z dziedziczeniem, mamy jakieś sprawy zaległe, ewentualnie aktualnie coś nam wyskakuje, a dotyczy to dziedziczenia, a to tutaj w czwartek mamy dobrą wenę, dobre podłoże na załatwianie tego typu kwestii. 30 kwietnia mamy piątek. Piękna data. Oczywiście na pewno część z Was kojarzy ją z wieloma pradawnymi obrzędami i zawsze 30 kwietnia i pierwszy dzień maja jest taki pomost pomiędzy starym a nowym. Pamiętajmy o tym. Niezależnie od tego, z czym Wam się ta data kojarzy. To jest też czasem wyjaśnianie spraw zainicjowanych jakiś czas temu, czy zainicjowanych właśnie podczas ostatniej pełni. Więc mamy taki kontekst. 30 kwietnia to bogate skojarzenia, naprawdę, bardzo, bardzo fajny układ. Skojarzenia, które zarówno ujmują kwestię przeszłości, jak i ta przeszłość łączy się nam w przyszłości. Tak, wiemy, co z tym wszystkim zrobić. Przyszłość jest łatwo przez nas kreowana. Mamy lekkość, mamy łatwość czegoś takiego, więc to jest też fajne. Mamy również w sobie taką celowość, efektywność naszych działań. Potrafimy zadziałać szybko, co w znaku byka czasem może budzić zdziwienie, ale tak jest. Pamiętamy, że tam gdzieś Uran się nam czai w tle. Jest nadal w tle ze Słońcem. Mamy również sensytywność za sobą, czyli wyczuwamy wiele kwestii, orientujemy się, jak to brzmi. Mamy świetne myślenie, szeroki wachlarz skojarzeń, szeroką gamę skojarzeń. Towarzyszą temu myśleniu, temu naszemu intelektowi a kapitalne odczucia, trafne. Od razu wiemy, co w trawie piszczy, słuchajcie, to jest ważne.
Dla jednej to będzie koniec złudzeń, słuchajcie. Oczywiście koniec złudzeń to nie jest katastrofa, ale jest to sytuacja istotna, bo nagle jakiś cykl naszego funkcjonowania również nam się kończy. Cykl oparty na złudzeniach. Oczywiście mamy układ Merkury-Neptun. No i Merkury-Neptun sprzyja generalnie zanurzaniu się w alternatywne rozwiązania i to jest fajne, te alternatywne rozwiązania. Na koniec również dnia mamy połączenie już dokładne Słońca z Uranem, o czym Wam powiedziałam, że to Słońce z Uranem cały czas nam tam błyszczy, ostro błyszczy. A zatem mamy koniunkcję, tak? Ona dopełni tych wszystkich jest dopełnieniem tych wszystkich obrazów, które pojawiły się podczas pełni, tych wszystkich sytuacji, które pojawiły się podczas pełni. A Słońce, Uran, słuchajcie, bez stereotypu. To jest bolesne, że nie ma logiki, nie ma układów odniesienia się, że jako drzewiej bywało teraz też, tak, nie? Słońce, Uran to jest bezlitosny układ. A zatem zostaje zachwiana nasza równowaga. Nawet jeżeli możemy odnieść tę równowagę do doświadczeń ostatnich miesięcy, to ona też zostaje tutaj zachwiana i <laughs> coś trzeba z tym robić dalej. Cuda i dziwy wokół, dlaczego by nie? Ale rzeczywiście to jest taka historia, która mocno uderza w naszą świadomość. To jest kwestia świadomości Słońce-Uran. I dla niektórych to będzie układ, który zmienia kierunek działania o 180 stopni. Bardzo, bardzo fajne. 1 maja, słuchajcie, mamy sobotę. Piękny czas. Sobota. Jeszcze pod wpływem oczywiście Urana i Neptuna i Słońca. Czyli mamy wzmożoną kreatywność, na którą chciałabym, abyście zwrócili uwagę. Wzmożoną działalność, wzmożoną uważność na rzecz uwalniania się od tego, że na przykład nie mogę czegoś zrobić. Mam taki element swojego wygodnictwa, to mi się na pewno nie uda, to jest nierealne. I uwalniamy się od tego. I to jest też ciekawe. Uwalniamy się od skrępowania, od podmiotowości w pewnym momencie i podległości. Taki układ. To jest meritum pełni, słuchajcie, taką mamy fajną pełnię, taka ona była, powiedzmy, dalekosiężna, że jeszcze w sobotę mamy ten element takiego uwolnienia powietrza z balonika. Jest to również meritum tygodnia, ponieważ miałyśmy do dyspozycji Urana, czyli czego? Właściwie meritum czego to jest? Dla niektórych i dla większości powinno być to meritum świadomości, zwiększonej świadomości, zwiększonej percepcji, czujności.
Jakby nam odczarowano pewien obszar rzeczywistości, źle. Jakbyśmy sami sobie to zrobili na skutek swoich własnych wglądów, oczywiście na skutek rozmów z przyjaciółmi. To jest jednak kwestia inicjowania pewnego czasu, czyli układu, kiedy jesteśmy we dwójkę i rozmawiamy. W 3-4 osoby też jest bardzo dobrze. To jest taki przegląd historyczny tego wszystkiego, co historia nasza własna nas uczy i mówimy, że wiemy nagle, eureka, do czego ta historia nas prowadzi. Mocno korygujemy swoje plany, naprawdę jest mocna korekta planów, możecie się zdziwić, jak będzie to silnie działało. I jeżeli nie chcemy tego robić w weekend, to oczywiście możemy to przełożyć na jakiś inny czas, ale pamiętajmy, to co nam się wyświetli właśnie w tym tygodniu, bardzo, bardzo ciekawym, nie podlega renegocjacjom. To jest rewolucja, w którą wchodzimy na mniejszej czy większej płaszczyźnie, ale jednak nie ma w tym momencie, to jest paradoks trwałych i stałych ustaleń, czyli my po prostu wchodzimy sobie w te ustalenia i korygujemy w miarę możliwości. Wszystko wibruje, to jest też ciekawe, nie płynie. <laughs> Mamy wibrowanie, pamiętajcie o tym. 2 maja mamy niedzielę. I możecie mi wierzyć, ja mam takie wrażenie, że mamy takie układy, kiedy istnieje jakaś cudowna, wręcz niewiarygodna możliwość uporządkowania wszystkiego, co można uporządkować i nawet możliwość uporządkowania tego, co do tej pory było chaosem, stajnią Augiasza i mamy możliwość zadziałania. No i to jest ta niedziela dla nas. Precedensy, które działają rozwojowo, możliwości, które otwierają przed nami swoje podwoje. Im większa nasza aktywność, tym więcej tych możliwości się otwiera. Pewnie, że wszystko ma swoją cenę, <laughs> ale słuchajcie, ona będzie niewielka w stosunku do tego, co możemy uzyskać. Ceną tego również będzie otwarta głowa tych możliwości uzyskania ich, brak utartych ścieżek, czyli schodzimy ze szlaku, słuchajcie, i wędrujemy sobie. Mamy freestyle w tym momencie. Dla osób, które się nie boją nowości i odejścia od rutyny, to jest cudowny czas. To jest skok milowy w nowe plany. Jakby się nagle pootwierała przestrzeń na przestrzał niemalże. Budujemy, tworzymy nowe projekty, często takie, które przeczą zdrowemu rozsądkowi i logice. Ale słuchajcie, logiki w otaczającej nas rzeczywistości nie ma, a więc nie bądźmy też jej niewolnicami czy niewolnikami.